Cześć, witam Was w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Uncharted trzy Oszustwo Drake'a. Ja jestem Sarge i kontynuujemy tutaj przeprawę po tych wrakach statków. Jak pamiętacie, jeśli wejdziemy tutaj na górę, to tutaj zaatakują nas wrogowie. O, tylko że najpierw muszę podskoczyć tutaj na tą drabinę.
Dobra, jestem blisko.
I postaramy się jakoś tych wrogów wyeliminować, bo jest tu ich sporo. I są całkiem nieźle uzbrojeni.
Mogę na chwilę pożyczyć?
Dobra, najpierw tego. Okej. Tamten jest oczywiście z tym laserowym celownikiem, więc jeden strzał może mnie zabić, a więc muszę uważać naprawdę. Wow, jeszcze w dodatku granatniki. Dobra, oberwie? Kurde, nie oberwał. Jeszcze raz. Okej, udało się. I kto teraz? To już będzie wszystko, czy raczej nie? Bo nie wiem, czy zmieniać ten granatnik teraz. O, może działko się przyda. No teraz raczej nie za bardzo. Nikogo tutaj niestety nie widzę. Okej, w takim razie chyba trzeba będzie wejść na górę.
Ładnie.
Wezmę sobie karabin snajperski i wchodzimy. Zobaczymy, gdzie nas to przeniesie dalej. Okej, sporo wspinaczki mnie czeka, jak widzę.
Nie wygląda zbyt groźnie.
No, na pewno nie. Wow.
Ok.
Tego się można było spodziewać. Ajajaj. Bardzo to wszystko mało stabilne. O kurczę, jeszcze wrogowie w dodatku. Aha, mogę strzelać, dobra. Całe szczęście, że mam jakiś pistolet automatyczny. Dzięki temu szybko się udało. Ajajajajaj. O kurczę, <laughs> mało brakowało znowu. No ale okej, wchodzimy wyżej. No proszę, jest i wróg. Dobranoc. Okej, udało się go w ten sposób załatwić. Tutaj ktoś wyskoczy. Podejrzewam, że tak, więc wezmę karabin jednak. No, oczywiście. Wow, z tej strony? Aż to skubaniec.
Wykurzyć go!
O, już chciał, kurde, granat rzucać, ale nie ze mną takie numery. A i jeszcze jeden. I to jeszcze w dodatku przychodził tutaj z tarczą. Chciał się wycwanić. Oho, idzie ten. Strzelajmy w to. Tak jest.
To pan oporował.
Dobra, udało się. Całkiem nieźle wykurzyliśmy tych wszystkich tutaj, ale jeszcze chyba ktoś tu jest, to właśnie. No, za dużo to nie zrobiło krzywdy, ale zawsze trochę być może. Dobra, przydałoby się samemu rzucić teraz granat. Nie wiem, czy ja dobrze celuję. Może nie do końca. Wypadałoby teraz rzucić. Okej. Dobra, udało się. Mam tutaj obrzyna, ale jego zostawimy sobie na razie. Niech będzie jeszcze ten karabin.
Jazda.
I kto tu jeszcze był? Tutaj ktoś na dole, o właśnie. No, skubańcu, nie biegaj tak bardzo. Okej, udało się. No i tak. Weźmy sobie teraz obrzyna. Okej. Chociaż przydałby się karabin mimo wszystko. Ale na razie nie widzę. O, tutaj jest. Kal siódemeczka. Dobra, może zobaczmy na dole. O właśnie, on jeszcze zostawił trochę amunicji. No i teraz możemy wejść na górę. I poszukajmy jakiegoś wyjścia w tej chwili. Ciągle nie wiemy, gdzie jesteśmy. Musimy szukać właśnie jakiejś drogi. Aha, chyba tamtędy przejdę teraz. Sprawdźmy to. Wow, nie! O kurczę, ale teraz odwaliłem. Jeszcze w dodatku pewnie od początku bijatyki? A nie, jednak nie. No to całe szczęście.
Chwila, to jest jakiś pomysł.
Aha, dobra, to muszę zrzucić. I wtedy to się opuści. Tak jest. A więc zrobiła nam się platforma, dzięki której sobie przejdziemy dalej.
Ładnie. Powinno wystarczyć.
O to właśnie chodziło. Nie dziwię się, że wtedy się nie złapałem. Po prostu było zbyt stromo. Dobra, skaczemy, tak jest. No i przedostańmy się tutaj. Nathan musi bardzo uważać, dlatego że upadek może się skończyć jego śmiercią, chociaż niby do wody spadnie. No ale na pewno nie będę mógł dalej kontynuować, jeśli spadnę, więc muszę uważać. Dobra, teraz na dół. Od groma tutaj tych wraków. Jestem ciekaw, gdzie to jest. Ja już przyznam, że sam nie pamiętam. Dobra, wchodzimy. Ok, teraz tędy. Wielokrotnie tak mam, że niby grę przechodziłem już kiedyś, a mimo wszystko wielu rzeczy nie pamiętam. Szczególnie, że trójkę Uncharted chyba tylko raz przechodziłem, z tego co pamiętam, a drugi raz jakoś w połowie przerwałem.
Dobra, teraz tutaj musimy być bardzo ostrożni.
W porządku, patrz w dół. Okej. Mam tylko jedną szansę.
No świetnie, muszę tam doskoczyć. Dobra, udało się na szczęście. Więc szybko się rozbujamy. I skaczemy na drabinę. Wow! Ajajaj. Już myślałem, że się nie udało.
Z powrotem na lądzie. Albo na łodzi.
Teraz tutaj, domyślam się. O, niezła panorama. O kurczę. Musicie przyznać, że efektownie to wygląda. Nathan tutaj się wydaje tylko małą mrówką na tym terenie. Ale jakoś to musimy wszystko przemierzyć. Mamy o tyle szczęścia, że są tutaj te różne uchwyty.
Chyba będzie potrzebny zastrzyk przeciwtężcowy.
Okej. Po tych uchwytach się właśnie przeniesiemy dalej. I tutaj skaczemy. O proszę, jest koleś. Załatwimy go. Okej. Nowa animacja. Dobra, tutaj bierzemy w takim razie naboje. No i gdzie teraz? Chyba tutaj, co? Musimy skoczyć. Okej, spróbujmy.
Jest na dole! Miejcie go na oku!
Aha, dobra, znowu są wrogowie. Na szczęście tu jesteśmy ukryci, więc pora ich trochę wyeliminować stąd. I dopiero potem się przemieścimy dalej. Dobra. Spadł biedaczysko. Tam jest jeszcze jeden, ale nie wiem, czy go trafię. Albo to nie on, tylko że to był jakiś materiał. No nieważne. Idziemy teraz tutaj. Kolejna jest przeszkoda, za którą się skryjemy. No i właśnie, kolejni wrogowie. Dobra. Chyba znowu możemy iść dalej, tylko że pośpieszmy się. Okej, teraz tędy.
Uważaj na nogi!
No i jest kolejna przeszkoda. I kolejny przeciwnik przy okazji. Wychyl się tylko. No chodź tutaj. No, dobra. Nie krzycz tak. Po kłopocie jak na razie. I co? Teraz chyba na dół zejdziemy sobie. A to dlatego, że postaramy się jakoś przedostać na drugą stronę. Chociaż nie, chyba najpierw muszę na górę. Kurczę, już sam teraz nie wiem. Aha, tędy muszę iść, okej. Pewnie się jakoś tędy przedostaniemy. Wow! Dobra, <laughs> jakoś się udało go pokonać. Ale był mały problem. No i tak, mam tutaj kolejne naboje. Ewentualnie mogę wziąć ten karabin z celownikiem. No ale dobra, na razie pozostanę przy tym, który mam. I gdzie teraz? Teraz tutaj.
Wow. Dobra, celujemy. Postrzelmy go. Dobra. Na razie jest spokój, więc możemy skakać dalej. Ajajaj, kolejni wrogowie. Ukryjmy się. Za chwilę się powinien wychylić, a jeszcze tam jest na dole. A coś tam oberwał, ale nie wiem, czy zginął. No i niestety jeszcze nie. Ach, znowu się nie udało. Przeczekajmy jeszcze chwilkę. No chodź tutaj, chodź. Nie każ na siebie czekać. Dobra, nieważne, pozbierajmy amunicję. O właśnie, on się teraz wychylił, więc można go załatwić w ten sposób. Dobra, udało się. No i dopiero teraz mogę dostać się tędy, ale najpierw wezmę naboje. Okej, no i idziemy tutaj. Oczywiście kolejni wrogowie wyskakują. Dobra, następny. No, sporo ich tutaj naeliminujemy. No ale taka już jest ta gra. Powinniśmy się do tego przyzwyczaić. Tutaj mamy jeszcze jakieś granaty. Trochę mało używam tych granatów, muszę częściej właśnie ich używać, częściej je rzucać.
Gdzie ta wieża lądowa?
Dobra, jesteśmy gdzieś na górze. I tutaj się przedostaniemy z tego, co widzę. Ale jeszcze najpierw chcę sprawdzić z tej strony, czy czegoś nie ma. Ale chyba nie. No okej, a więc podążajmy dalej. Tutaj teraz. To jest też ciekawe, że zazwyczaj kiedy właśnie za ten, za te przeszkody się kryjemy, to wtedy akurat wrogowie się pojawiają.
Się już.
Dobra. Tego już pożegnajmy. I idziemy dalej w takim razie. Teraz tutaj. Sporo tutaj skakania, elementów platformowych, które tak bardzo lubię w tej grze. Ach, nie tak, nie tak. Ukryjmy się. Teraz możemy go ostrzelać. Dobra, tam jest jeszcze na dole jeden. Okej, to chyba wszyscy. Energia się nam zregeneruje przez ten czas, a my sobie przejdziemy tędy. Ach, jeszcze jeden, kurczę. Dobrze, że się zatrzymałem. Skaczemy i jeszcze raz. Dobra, bardzo ładnie. Amunicja zebrana. Przeładujmy jeszcze, no i idźmy dalej. Naprawdę sporo tutaj tego skakania, ale jednocześnie też sporo strzelania.
Dobra, już prawie jestem.
No, ale prawie robi wielką różnicę. Jeszcze kawałek drogi nas czeka. I uważajmy, żeby nikt nas tutaj nie zaskoczył. Ale na razie nic takiego się nie zapowiada. Przeskakujemy więc tędy i na tą linkę.
Okej, musimy tam się przedostać. No to skok. Dobra, udało się. I na górę, domyślam się. Tak jest.
Ładnie. To statek Ramzesa.
Ramzes to jest ten pirat, który nas porwał, przypominam wam. A więc tam pewnie się dostaniemy. Ale to jeszcze kawałek drogi nas czeka, zanim tam dojdziemy, więc na razie idziemy tędy.
Dobra. W końcu... Ej, jaja sobie robisz? Co za bajzel. Cholera. Przejdźmy do planu B. Chwila. Gdzie się wybierasz? Tam muszą przetrzymywać Saliego. Muszę dostać się na statek.
No właśnie, Nathan chciał tutaj się skontaktować przez radio, no ale okazuje się, że wszystko jest zniszczone. No i nie ma tak łatwo, niestety z nikim się nie skontaktujemy. No ale za to wypatrzyliśmy tam Ramzesa. No i musimy dostać się na statek, dlatego że Nathan uważa, że tam może być przetrzymywany Sully. Tymczasem tutaj zebrałem sobie skarb. No i zjeżdżamy po linie w takim razie.
O, cholera!
Wow. No kurczę, mało brakowało, co? Aj, kto tu jeszcze? Aj. To było przykre. Ale okej, jeszcze żyjemy, więc możemy jakoś odeprzeć kolejne ataki. Tutaj trzeba będzie trochę postrzelać w tych kolesi. Jak widzicie, jest ich więcej niż jeden. To jeszcze w dodatku z tymi laserowymi celownikami. To jest najbardziej, kurczę, męczące. Nie można za długo być na widoku, bo inaczej nas dopadną i zastrzelą. Dobra, tędy sobie się wdrapiemy. I dalej musimy się wspinać po tych wrakach wszystkich i w końcu ostatecznie musimy się dostać na statek. Okej, tędy. Jeszcze wyżej. Karabin ten z celownikiem, ale nie, może zostanę przy aktualnym. Chociaż ten z celownikiem też nie jest zły, prawdę mówiąc. Przydaje się na dalsze odległości. Okej, co my tu mamy? Chyba mogę zejść, skoczyć na dół. O, ale zdecydowanie nie tak. Po prostu skaczmy.
Bardzo ładnie. I gdzie my teraz będziemy? O kurczę, tu jest wróg. Nie zauważył mnie jakimś cudem, ale za chwilę mnie zauważy, więc rzućmy mu granat. Mała niespodzianka. Tak jest. A i trochę też mnie uderzyło. Ale okej, koleś nawet nie zdąży do mnie podejść. Już go załatwiliśmy. Jak widzieliście, nawet granat pod nogi nie spowodował, że zginął. Ma tak silny pancerz. A jeszcze raz. Dobra, udało się. O, świetnie, zaczęło padać.
Dobra. Jesteśmy na dobrej drodze.
No teoretycznie tak, ale gdzie tu jeszcze do celu?
Muszę dopłynąć do statku.
No właśnie, tamten mostek z powrotem podnieśli, więc raczej tamtędy się nie dostanę. Ale za to postaramy się jakoś dopłynąć. A po drodze oczywiście mamy przeciwników. Dobra, tego eliminowaliśmy po cichu. Idziemy dalej. Tam jest kolejny. Wow, nawet więcej niż jeden. A, chyba mnie zobaczył, co? No okej, zobaczymy. Ajajaj. Dobra, do widzenia panu. Na razie udaje się przemykać po cichu. Nie wiem, jak długo to potrwa, ale dopóki można, no to postaram się tak robić. Zawsze mi to większą przyjemność sprawia, kiedy mogę ich właśnie po cichu eliminować, zamiast wdawać się w otwartą strzelaninę. Dobra, tutaj nic nie ma, tu jest skarb, więc weźmiemy sobie go. Okej. Tam dalej widziałem kolesia. Spróbujemy go jakoś zajść z tyłu. Tam jest jeden, ale tutaj wcześniej był jeszcze ktoś. I to mnie martwi, że go nie widzę, bo zaraz mnie może zaskoczyć skądś. Dobra. Ciągle go nie widać. Tamto niech sobie przejdzie kawałek. Okej, odwrócił się. Teraz jest czas, żeby się przedostać. Aha, tam jest tamten, okej. No, tamten już coś wypatrzył mnie, ale na szczęście jeszcze nie wzbudził alarmu. Okej, no i zawraca się. Spróbujemy dopaść najpierw tego. Szybciej, szybciej. Bardzo ładnie. Bierzemy amunicję i szybko tak tamtego jeszcze dopadniemy. Bardzo ładnie. No proszę, całkiem nieźle się udało ich wyeliminować po cichu. Tu jeszcze kolejny skarb. I na razie nikogo nie widzę. To jest ten statek, na który musimy się dostać. Ajajaj, tam jest jeden. Aż też go nie zauważyłem od razu. Na szczęście on też mnie nie zauważył, więc nie jest źle.
A i znowu coś tam dojrzał, ale chyba na razie nic nie zaalarmuje swoich kompanów.
Co to było?
Poczekajmy chwilkę, niech się odwróci i za chwilę spróbujemy go dopaść. Dobra. Koleś ma pewien niepokój.
Co to?
No właśnie. Coś mu się wydaje, że widzi. Okej, teraz jest dobry moment. Tak jest. O to mi właśnie chodziło. Kolejny skarb. Całkiem dużo tutaj tych skarbów. Niejako po drodze je zdobywam. I musimy jakoś odnaleźć, kurczę, drogę na ten statek. Już sam nie wiem, czy to jest ten statek, czy w końcu tamten. Tam są jeszcze jacyś wrogowie? Chyba tam jednak muszę się dostać, bo tam jest y, tamten mostek, który został podniesiony. O dziwo nikt mnie nie znalazł jak na razie.
Trzymaj się, Sally. Niedługo będę.
Okej, może się uda. Ale kamera dziwnie pokazuje te okolice. Mam nadzieję, że nikt mnie nie zobaczy zaraz.
O cholera!
Ach, wow. No niestety nie mogło być za łatwo. Okej, no ale w każdym razie... Kurczę, jeszcze odpływa. To bardzo niedobrze. Musimy znaleźć inną drogę. No i niestety teraz się nie obejdzie bez strzelaniny. Już za długo udawało mi się pozostawać w ukryciu. Okej, chyba się jednak cofnę jeszcze. Tu jest lepsze ukrycie. Ej, tam tego trzeba chyba załatwić, bo on tu jakimiś flarami świeci. To bardzo niedobrze. On w ogóle coś obrywa? Obrywa, okej. No i co? Tamci tam gdzieś podążają, więc postaramy się tam dotrzeć chyba. Stąd kompletnie uciekli. Dobra, więc tędy jakoś przejdziemy. I stąd ich postaramy się eliminować. Dobra. A więc tu są wrogowie. Jeszcze może dalej przejdziemy sobie. Jazda, jazda. Okej, właśnie tam muszę się dostać. Najpierw tego załatwimy, tak jest. A teraz was. Okej. Udało się. Jeszcze tu jest, kurczę, jeden, tylko że momentami nie widać ich wszystkich. To wszystko się unosi na wodzie, więc trochę się buja. No i co, na razie to wszyscy, ale było ich więcej.
Nie płyńcie beze mnie, chłopaki!
Wow. To skubaniec.
O cholera!
O nie, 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 nie.
Wielka fala! Wielka fala!
O kurde. No i co teraz? No, na szczęście przeżyliśmy. O kurczę, muszę biec na ten statek.
Stawiajcie mnie tu, chłopaki!
Jazda, jazda, jazda. Skaczemy. Dobra, udało się na szczęście. Okej, a więc jesteśmy na statku Ramzesa. Miałem dużo szczęścia, że tutaj się znalazłem, no ale nie ma co narzekać.
Chyba nie lubią pasażerów na gapę.
Niestety wszystkie granaty gdzieś popłynęły z morzem, więc muszę się z nimi pożegnać. Muszę się zadowolić jedynie tym karabinem, który teraz zdobyłem. Przeładujmy sobie i załatwmy tych tutaj. Ajajaj. Ciągle ten celownik się buja przez ten, przez to morze całe. Dobra, tamten zginął. Tu już idzie kolejny. Kurczę, całkiem was tutaj sporo, panowie. Aż za dużo bym powiedział. Dobra, nie uciekaj tam. Ajajajaj, muszę uważać. Okej. Na szczęście sami trochę pod lufę momentami tutaj mi podchodzą, więc nie jest tak źle. Strasznie mała widoczność tutaj jest, nie wiem, czy zauważyliście.
Do ataku!
O kurde.
Jaja sobie robisz?
Ajajajaj. Bardzo niedobrze. Nie, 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 nie. Dobra, <laughs> jakoś się ich udaje odpierać, ale sporo ich tutaj, co? Niesamowite. Dobra. Kurde, jeszcze z sąsiedniego statku przyjeżdżają. Czy tam przepływają raczej. Ach, no i kolejny. No, do widzenia panu. To chyba jakieś żarty. Kurczę, gra mi się wcięła. No, sami widzicie, co się dzieje. Okej, w takim razie widzimy się po cięciu krótkim. Okej, jestem już z powrotem. Niestety, jak widzieliście, momentami nagranie potrafi przerwać nawet złośliwość rzeczy martwych. Szczerze mówiąc, przez pewien czas trochę się przestraszyłem, bo po uruchomieniu konsoli z powrotem aktywował mi się jakiś nieciekawy komunikat. Wow, co tu się dzieje? Nieciekawy komunikat zwiastujący, że...
On się topi.
Ajajaj.
Puścić statek!
Dobra, przeniosłem się na drugi statek. Nieciekawy komunikat zwiastujący to, że mogło mi się konsola w końcu zepsuć, no ale na szczęście wszystko skończyło się dobrze. Konsola mi odzyskała jakieś tam dane, które zdawały się być utracone. No i na szczęście wszystko działa ok i mogę sobie dalej grać i kręcić dla Was materiały.
W takim razie kontynuujmy tutaj, bo przeciwników jest sporo i muszę zachować spore skupienie, żeby ich tutaj wyeliminować po kolei. Momentami, jak widzicie, nie zachowują się zbyt mądrze. Mimo że są w grupie, to nie potrafią tego przełożyć na zwycięstwo w walce. No ale to jest tylko gra, jakby nie patrzeć, więc nie ma co tu za wiele oczekiwać pod tym względem. No, wykończ go nareszcie. Dobra. Wow.
Skąd to się tu wzięło?
Okej. Ajajajajaj. O właśnie, tu jest jeszcze coś takiego, dobra. Chciałem ten pistolet maszynowy, czy jakkolwiek to się nazywa, wziąć. Dobra, gdzie ja teraz się przeniosę? Spróbujemy ich tam załatwić. Chociaż w sumie powinienem zabrać chyba tutaj tą wyrzutnię. O właśnie.
To gra dla dwóch.
Okej. Tylko że ja mam tylko jeden, jedną rakietę. Ach. No, niech się ustabilizuje pozycja. Dobra. Okej. Udało się bardzo ładnie. No tak, tylko że potrzebuję jeszcze jednej chyba wyrzutni. Tu jest jakaś. Ajajajajaj. Co tutaj się dzieje momentami? Dobra. Jeszcze? Okej, udało się. Bardzo efektowny sposób na poradzenie sobie ze statkiem.
Okej, jest drabina. Mam tylko jedną szansę.
No, to musimy się pośpieszyć. Dobra, w sumie to nie biorę już innych rzeczy, tylko skaczę. Wow. No dobra, <laughs> jakoś się udało, ale było sporo akcji, jak widzieliście. No i skoro wdrapaliśmy się na nowy statek, no to już na nim będziemy kontynuować sobie w takim razie w kolejnym odcinku. W tym momencie już dziękuję Wam za uwagę i usłyszymy się następnym razem w kolejnym epizodzie. Do usłyszenia.